Ej, spoko to wygląda, imo.
Fajnie. To ma fajnie. O!
Tu, tu.
To jest
Ej, mamy do wyboru.
Jedziemy na
Albo,
danger.
wycieczkę.
patrz, Danger, Toxicity, Resource.
Wycieczkę do więzienia.
Danger, Toxicity, Resource.
Ty, które wybieramy? Ej, dawajcie tu, gdzie więcej resursów.
A tam, gdzie więcej zarobimy. Ma w sobie słowo hazard, to musi być dobre. A nie wiem, czy mnie słychać. Słuchaj, to ma w sobie słowo hazard, to musi być dobre.
O, ej, co to znaczy?
Dobra, jest.
Uuu.
Ale czy my mamy ograniczony czas? For real.
Najwidoczniej ta.
Chyba tak.
No i lecimy.
Lecimy.
O kurwa, 30 FPS-ów. O chuj. Broadcast?
Ulala.
Ty, ja mam 160.
Co to kurwa jest?
Halo?
Halo, siemano.
Halo?
Cześć.
A no nie ma nic.
Co?
Panowie, tam jest klon. Mimik.
Kurwa, klon, co ty pierdolisz?
Zresztą my.
Zobacz sobie.
Coś ty wyćpał. Że tu niczego nie ma.
Prywat? No faktycznie.
On tu był.
Gdzie?
On tu był. On spieprzył po prostu.
Ale mi komputer dyszy, to kopię kryptosy.
<laughs>
Mówiłem!
Co?
Spieprzył po prostu.
Damian, chodź tutaj, my tu jesteśmy.
Gdzie? O!
Patrz!
No tutaj.
Bany tyłem dala.
Mówiłem!
Skubany ma skilla.
Dobry. O, frying pan! Mogę pieprzeć, gdzie on jest?
Okej, czyli to wy jesteście.
Daj mi go. Gdzie on jest? Chodź, chodź.
Wiktor zginie.
No tutaj.
Patrz!
<laughs> O kurwa!
No to idziemy.
O kurwa! Chodź, chodź, Tomek, muszę ci coś powiedzieć.
Gdzieś na pewno. Co?
Jak ten. Jak Wiktor powiedział, gdzie on jest, co nie?
Ale był przyszedł.
I kurwa ten mimik na niego wyszedł, to mnie powiedział, no tu jestem, no tu
Mhm. Skubany ma skilla.
Mówiłem!
jestem.
O, frying pa. Te drzwi wcześniej były zamknięte.
On prawdopodobnie...
A dobra, to ty byłeś. Myślałem, że to on przechodził.
Jest mimik gdzieś. Bo słyszałem, jak mówił. Ty jest patelnia dala!
Jan, chodź tutaj, my tu jesteśmy. Ulala. No faktycznie.
O ty...
Trade scrap for juice. On tu był.
Zostaw mnie, zboczeńcu.
Ej. I tu jest.
Halo. No faktycznie. Halo?
On tam wszedł, kurwa.
Wiem, słyszałem, kurwa.
W ogóle ty jak Tomka zabił, nie?
Ej, ale kurwa, najlepsze jest to, ja go patelnią tam nakurwiałem i ja chyba Tomka uderzałem, a nie jego.
Uderzył mi się.
Chyba tak. Ale powiem ci, patelnia gówno daje.
Nie wiem, ta wiewiórka w ogóle mi na łeb skoczyła. Coś...
Oła?
Ówka. I patelnia.
Się też to słyszę.
Ale był przeszedł.
O kurwa! O nie!
Gdzie?
Idziemy stąd jak najdalej. Ja w trailer, jak trailer oglądałem, tam widziałem, że jest właśnie kurwa sówka jakaś. Jest jakiś gościu kurwa sowa. O, tu jest sowa.
I tu jest pan Sowa.
O kurwa, jeszcze coś jeszcze idzie, ty! O kurwa, spieprzamy stąd!
Tam był jakiś wykurwisty zając.
No właśnie też to widziałem. Ty gorzej jak wyjdą za nami. Nie no, toksyny dalej mi tu rosną.
Bo to... No ta. Co my do wana mamy wrócić?
Nie no, mi się w wannie nie zresetowały te toksyny, jak byłem. Może ten soczek co jest? Tam za skrapa możesz sobie wymieniać na ten soczek, co nie?
Mhm.
To może kurwa... Może ten soczek jak kurwa byśmy kupili, to może to oczyszcza.
Środek przeczyszczający?
Chuj go wie.
Dobra, trudno, włazimy najwyżej.
Tak, oczyszcza, ale nie jakoś mocno.
Ale dupa i zmarnowałem patelnię. Faktycznie.
Ne, o, dwa mimiki!
Jesteśmy otoczeni.
Gdzie pan Sówka?
Halo?
Nie widzę pana Sówki tam. Spierdalaj!
Halo, siemano. Trade.
Tam był jakiś wykurwisty zając.
<laughs>
Ty dziadu!
O kurwa. Kurwa. <laughs>
Sorry.
Jak Tomka ten mimik złapał, to mnie powiedział. O kurwa, ale wykurwisty zając i go złapał za szyję.
Widziałem, ale...
<laughs>
<laughs> Ej, ja właśnie od tego wykurwistego zająca.
Ej, Silent Lab.
I dawaj to. I ja od tego wykurwistego zająca. Kurwa.
Panowie!
Damian, Damian, Damian.
Tak.
Albo Tomek. Kurwa, tam jest Janusz!
Jaki kurwa Janusz?
Zobacz! Mówi?
Nie otworzysz mi tej parasolki w dupie, wypierdalaj! Nie! Nie, nie zgadzam się.
Mhm.
Przepraszam, Tomku, myślałem, że ty też nie żyjesz, bo trzy mimiki kurwa były na zewnątrz.
Widziałeś tego Janusza?
Właśnie za dużo ich się tu respi. Słyszałem, że jeden mnie wołał nawet.
<laughs> Widziałeś tego Janusza?
No bo ty, ale jeszcze kurwa ty. Ja wychodzę, co nie, bo jakiś gościu mnie goni. Wiktor wychodzi kurwa z dwoma mimikami, co nie? Mimik go zabija, kurwa, z Wiktora się kolejny mimik respi, a jeden mimik to się tak przygląda, wyciągnął parasolkę kurwa i sobie zaczął iść w moją stronę, co nie? To ja zacząłem krzyczeć, kurwa, nie otwórz mi tej parasolki w dupie, wypierdalaj mi stąd. I kurwa spierdoliłem do samochodu. Jak kurwa już tą dźwignię pociągnąłem, jak nie mogłem się ruszać, to ten jebany to mi parasolkę kurwa przed ekran wyciągnął. I mnie zaszedł od tylca. Czekaj, potrzebujemy naprawy.
Pany! Shotguna da się kupić!
No a nie mamy ani złotówki.
Teddy bear, kurwa, kompas, flashlight. Shotgun shell.
8 dalców.
O,
Ale co, no i co? I kurwa nie mamy siana na to. O, myjesz się?
<laughs> no.
Ej, nie mamy na to siana, no i co teraz mamy zrobić? Idę z piechty.
Ja mi się, kurwa.
Gotowanie.
<laughs> Na to wygląda.
No ale nie, no kurwa, no i co my teraz mamy zrobić? Nie mamy siana, nie umrzemy ani nic, kurwa.
Nie ma nawet entitiesa, który by nas zajebał.